Witam wszystkich w dzisiejszym odcinku jedna z prac hodowlanych, ale zanim opowiem o tej pracy hodowlanej, chciałbym tylko dodać, <clears throat> że w hodowli przychodzi taki moment, najbardziej oczekiwany moment w hodowli, a mianowicie ciąża i poród. I aby właśnie ten moment, aby to zdarzenie przebiegło bez żadnych komplikacji, trzeba spełnić oczywiście szereg zaleceń. Za chwileczkę o tych zaleceniach powiem, a w dzisiejszym odcinku dokładnie będzie o przygotowaniu wykotnika przed porodem. Subskrybujcie kanał, aby być na bieżąco ze wszystkimi filmikami, ze wszystkimi nowościami, klikając dzwoneczek przy subskrypcji. Miłego oglądania życzę, a ja w tym momencie zaczynam przekazywać, mam nadzieję, że cenne informacje na ten temat. Jak wiemy, ale też oczywiście w ramach przypomnień, że ciąża u królików zazwyczaj trwa 30 dni, czyli jeden miesiąc i po tym czasie oczywiście na świat przychodzą młode króliki. Tak to wygląda, jeśli chodzi o hodowlę królików. Oczywiście sami wiecie, że zdarzają się takie przypadki, niejednokrotnie też taki przypadek był w mojej hodowli, że samica rodziła przed terminem albo zaraz po terminie, czyli mamy do czynienia wtedy z ciążą przenoszoną, zazwyczaj są mniej liczne mioty. Tak to wygląda, sami dobrze o tym wiecie. Jeżeli chodzi o system taki ściółkowy, o system na głębokiej ściółce, potocznie mówiąc, warto w takim systemie, jeśli hodujemy króliki, wymienić ściółkę kilka dni przed planowanym porodem, <clears throat> aby samica miała taki komfort, jeśli chodzi o budowanie... Co tam się dzieje? Jeśli chodzi o planowanie robienia gniazda. Wtedy samica ma taki komfort, jest czysto w klatce, także to jest bardzo ważne z punktu praktycznego w hodowli każdego hodowcy. Tak to wygląda. Sprawa natomiast troszeczkę wygląda inaczej, jeśli chodzi o system bezściółkowy, o system, który, jak wiemy, praktykuję już od 2016 roku. Ten czas tak szybko leci, już mamy 2020, czyli 4 lata już ten system praktykuję. Proszę zobaczyć. Coś niesamowitego, jak ten czas szybko leci. System, który, jak już wiemy, zdaje egzamin w mojej hodowli. I jak wiemy, tak, samica na co dzień użytkuje jedną część oczka, natomiast druga część oczka stanowi wykotnik. I oczywiście ten wykotnik trzeba przygotować kilka dni przed porodem, aby samica na świat wydała młode króliki. Czyli w tym momencie będziemy kompletować wykotnik. Do wykotnika będę wkładał specjalne placki, specjalne tacki plastikowe, bo za chwileczkę coś do tych tacek jeszcze dojdzie.
I w tym momencie widzimy, że układamy plastikowe formatki do wykotnika. Proszę zobaczyć, każda formatka oczywiście pasuje. Nie ma tutaj, że nic nie pasuje. Musi pasować. Wszystko zostało tak skonstruowane, zaprojektowane, aby wszystko pasowało. Formatki są plastikowe. Proszę zobaczyć. Wszystko musi pasować. Jak to się mówi, wszystko musi być na swoim miejscu. Tak samo również jest i w hodowli. Do wykotników podaję specjalne trociny i za chwileczkę o tych trocinach dwa słowa będzie. Trociny są pakowane w bardzo duże worki, worki praktyczne. Proszę zobaczyć, taki worek można bardzo łatwo otworzyć, można taki worek bardzo łatwo zamknąć. Także funkcjonalność takiego worka jest bardzo duża. Nic nie pyli, nic nie kurzy, także zdają egzamin, naprawdę warto korzystać z takich produktów. Stosuję takie trociny bardzo długo. Jeśli chodzi o tą kwestię, mam nadzieję, że się nic nie zmieni. Tak jak już wcześniej wspomniałem, do wykotników stosuję trociny. Proszę zobaczyć, trociny mają odpowiednią grubość, pochodzą z drzewa liściastego, nie z iglastego, czyli nie zawierają żywicy. Są w 100% bezpieczne dla zwierząt, dla królików, ale oczywiście też również dla innych zwierząt. Link macie w opisie, zapraszam do zakupu, a ja w tym momencie uzupełniam wykotniki trocinami. W tym momencie wsypuję trociny do wykotnika, w sumie do wykotników. Proszę zobaczyć, jak trociny wyglądają z bliska. Są odpowiedniej grubości, nie pylą, są suche. Te cechy przyczyniają się do tego, że produkt staje się najwyższej jakości. Proszę zobaczyć, nic dodać, nic ująć. Proszę zobaczyć, trociny już są na swoim miejscu, są już w wykotnikach. Teraz powiem jeszcze jedno zdanie, do czego służy ta oto ścianka. Ta oto ścianka jest otwierana przez hodowcę tak 4 dni przed planowanym terminem wykotu. Proszę zobaczyć, tak w ten sposób jest otwierana. Ale nie wiem, czy narodziło się u Was takie pytanie, czy zadaliście sobie w ogóle takie pytanie w czasie trwania tego odcinka. Skąd akurat wie samica królika, że w tym momencie jest przygotowane dla niej odpowiednie gniazdo? I tak się zastanawiam nad odpowiedzią, ale już chyba wiem, że serce, rozum, a przede wszystkim instynkt macierzyński podpowiada jej, że warto wydać tutaj na świat młode króliki. W tym miejscu będą czuły się komfortowo i bezpiecznie.
Już na sam koniec naprawdę dwa króciutkie zdania. Chciałem tylko wspomnieć, mieliście przyjemność też również zobaczyć ten dokument. Plan krycia samic. Bardzo ważny dokument w mojej hodowli, który posiada numer klatki, rasa, samiec, data pierwszego krycia, data ewentualnego drugiego krycia, waga przy kryciu samicy. Taki dokument, który sporządzam ja. Jeżeli nie ma mnie w hodowli, osoba, która została przeszkolona i oddelegowana przeze mnie, widzi wszystko czarno na białym, kiedy należy przygotować dane samice przed wykotem. Jest to bardzo ważna rzecz z punktu praktycznego, aby minimalizować straty w hodowli, bo jak wiemy, nieprzygotowane gniazdo samicy może przynieść, no nie może, tylko na pewno przyniesie takie niekorzystne skutki w hodowli. Także o tym musimy pamiętać jako hodowcy. Przygotowane prawidłowo gniazdo na pewno przyczyni się do zbudowania sukcesu hodowlanego. Jest to mała cegiełka. Życzmy sobie takich cegiełek jak najwięcej w hodowli. Ja się z Wami w tym momencie żegnam. Jeszcze raz wszystkiego dobrego, samych sukcesów.